Cezary Pazura to nazwisko, które w Polsce zna każdy. Aktor, reżyser, kabareciarz, celebryta, człowiek, którego twarz od dziesięcioleci towarzyszy widzom na ekranie telewizora i kinowym ekranie. Ma w sobie charyzmę, niezwykłe poczucie humoru i dar opowiadania historii, które sprawiają, że publiczność śmieje się do łez, a jednocześnie potrafi wzruszać. Jednak za tym obrazem człowieka sukcesu kryje się również życie prywatne, pełne zakrętów, rozczarowań i poszukiwania czegoś, co dla wielu jest najważniejsze – prawdziwej miłości. W wieku 64 lat Pazura zaskoczył wszystkich, gdy w jednym z wywiadów odważył się powiedzieć coś, czego unikał przez lata. Wyznał, że wreszcie odnalazł miłość swojego życia. To wyznanie wstrząsnęło światem show biznesu. Nie dlatego, że aktor nigdy wcześniej nie mówił o uczuciach, ale dlatego, że słowa padły w momencie, kiedy wydawało się, że ma już za sobą wszystkie możliwe etapy życia. Karierę, sławę, małżeństwa i rodzicielstwo. Cezary Pazura urodził się 13 czerwca 1962 roku w Tomaszowie Mazowieckim. Już od najmłodszych lat przejawiał niezwykły talent do rozśmieszania ludzi. Jego rówieśnicy wspominają go jako chłopaka, który zawsze potrafił znaleźć żart na każdą okazję. Po ukończeniu szkoły średniej zdecydował się na studia w łódzkiej szkole filmowej. Decyzję, która na zawsze zmieniła jego życie. W latach 80. i 90. stał się jednym z najpopularniejszych aktorów komediowych w Polsce. Filmy takie jak Kiler, Chłopaki nie płaczą czy Kariera Nikosia Dyzmy na trwałe zapisały się w historii polskiego kina, a on sam stał się ikoną. Publiczność kochała go za naturalność, błyskotliwość i niepowtarzalny styl. Ale życie gwiazdy ma również swoją ciemną stronę. Sukces zawodowy nie zawsze idzie w parze z sukcesem w życiu osobistym, a w przypadku Pazury serce zawsze pozostawało w cieniu fleszy i nagłówków prasowych. Przez lata media rozpisywały się o jego życiu prywatnym. Był trzykrotnie żonaty. Pierwsze małżeństwo z Żanetą utrzymywał raczej z dala od kamer. To była młodzieńcza miłość, która jednak nie przetrwała próby czasu. Drugie małżeństwo z Weroniką Marczuk stało się tematem licznych plotek i artykułów. Ich związek był namiętny, ale również burzliwy, a rozwód odbił się szerokim echem w mediach. Kiedy wydawało się, że aktor na zawsze zraził się do instytucji małżeństwa, los postawił na jego drodze Edytę Zając, młodszą o 26 lat studentkę.
Ich związek początkowo budził kontrowersje i krytykę. Wielu nie wierzyło, że różnica wieku pozwoli im stworzyć coś trwałego. A jednak to właśnie z Edytą aktor odnalazł stabilizację i rodzinne szczęście. Para doczekała się trójki dzieci i przez lata uchodziła za przykład tego, że miłość nie zna granic wiekowych. Jednak to, co powiedział Cezary w wieku 64 lat, zasugerowało, że nawet w tym szczęśliwym układzie czegoś mu brakowało. Podczas jubileuszowego spotkania z fanami aktor, zapytany o swoje życie prywatne, przerwał na chwilę, uśmiechnął się lekko i powiedział: Całe życie szukałem tej jednej, jedynej i choć miałem szczęście do kobiet, do relacji, do pięknych chwil, to muszę wam dziś wyznać, że dopiero teraz zrozumiałem, czym jest prawdziwa miłość. Słowa te natychmiast obiegły media. Czyżby Pazura zasugerował, że dopiero teraz, w wieku 64 lat, naprawdę odnalazł miłość swojego życia? Kim była ta osoba? Czy mówił o swojej obecnej żonie, czy może o kimś zupełnie innym? To pytanie zawisło w powietrzu i rozpaliło wyobraźnię fanów oraz dziennikarzy. W polskim społeczeństwie wciąż pokutuje przekonanie, że prawdziwa miłość zdarza się tylko w młodości, że pierwsze zauroczenia, gorące romanse i namiętne wyznania są domeną młodych. Jednak przykład Cezarego Pazury pokazuje, że uczucia nie mają metryki. Można mieć za sobą dziesiątki doświadczeń, małżeństw, rozwodów, rozstań i wciąż, nawet w wieku emerytalnym, doświadczyć czegoś, co całkowicie przewartościowuje życie. Psychologowie często podkreślają, że miłość w dojrzałym wieku ma inną jakość. Nie chodzi już tylko o namiętność, ale przede wszystkim o bliskość, zrozumienie i poczucie bezpieczeństwa. Pazura, który całe życie spędził w blasku reflektorów, w świecie pełnym pokus i iluzji, wreszcie odnalazł coś prawdziwego i trwałego. Nie można zapominać, że życie gwiazdy to ciągła gra z mediami. Każde słowo, każdy gest jest interpretowany, analizowany i komentowany. Dziennikarze tabloidowi natychmiast podchwycili temat, publikując nagłówki w stylu: Pazura znalazł nową miłość? Kim jest kobieta, która skradła serce aktora? Czy to koniec jego małżeństwa? Tymczasem sam aktor zachował powściągliwość, nie zdradził nazwiska, nie podał szczegółów. Być może chciał tym samym pokazać, że nie wszystko w jego życiu musi być publiczne, że nawet on, człowiek, który tyle lat żył pod okiem kamer, zasługuje na odrobinę prywatności. Wyznanie Cezarego Pazury miało również wymiar symboliczny. W świecie, w którym liczą się szybkie romanse, błyskotliwe kariery i pogoń za sławą, Aktor przypomniał, że prawdziwa miłość nie jest kwestią przypadku ani chwilowej fascynacji. To uczucie, które czasem rodzi się powoli, dojrzewa wraz z nami i dopiero w odpowiednim momencie daje się w pełni odkryć. Jego historia to także dowód na to, że nigdy nie jest za późno, aby znaleźć szczęście, że każdy z nas, niezależnie od wieku, ma prawo do miłości, która nadaje sens życiu. Słowa wypowiedziane przez Cezarego Pazurę w wieku 64 lat, że dopiero teraz zrozumiał, czym jest prawdziwa miłość, spadły na polski show biznes jak grom z jasnego nieba. Aktor, który od lat uchodził za osobę ustatkowaną, spełnioną zarówno zawodowo, jak i prywatnie, nagle wywołał lawinę pytań, domysłów i spekulacji. Media w jednej chwili podchwyciły temat, a nazwisko Pazura zaczęło pojawiać się we wszystkich serwisach informacyjnych, tabloidach i portalach plotkarskich. Było to wyznanie z gatunku tych, które nie tylko zaskakują, ale również wzbudzają niepokój i ekscytację wśród fanów. Już następnego dnia, po wyznaniu aktora, gazety i portale prześcigały się w sensacyjnych tytułach. Na pierwszych stronach pojawiły się nagłówki: Cezary Pazura znalazł nową miłość? Kim jest ta kobieta? Czy to koniec małżeństwa z Edytą? Szokujące wyznanie aktora. W wieku 64 lat Pazura mówi o prawdziwym uczuciu. Czy przez lata żył w cieniu? Zaskakujące słowa Cezarego. Czy wreszcie zdradził tajemnicę swojego serca? Każdy z tych tytułów grał na emocjach i próbował sugerować, że za kulisami życia gwiazdy dzieje się coś wielkiego, być może nawet dramatycznego. Portale plotkarskie zaczęły analizować każde jego publiczne wystąpienie z ostatnich miesięcy. Internauci zauważali drobne szczegóły, że podczas jednego z eventów Edyta Pazura nie towarzyszyła mężowi, że na Instagramie pojawiło się mniej wspólnych zdjęć niż zazwyczaj. Wszystko to miało potwierdzać teorię, że aktor przeżywa coś, co może zmienić jego życie prywatne na zawsze. Fani Cezarego byli podzieleni. Część z nich wyrażała radość i wsparcie. Każdy ma prawo do szczęścia, nawet w wieku 64 lat. Brawo, panie Czarku, pisała jedna z internautek. Piękne, że po tylu latach można wreszcie odnaleźć prawdziwą miłość. To daje nadzieję nam wszystkim, komentował inny użytkownik. Ale byli też tacy, którzy reagowali z niepokojem, a nawet krytyką. Jak to? A co z żoną? Przecież mieli piękną rodzinę, dzieci, wspólne życie. Trochę egoistyczne wyznanie, skoro tyle lat budował związek z Edytą.
W mediach społecznościowych rozpętała się gorąca dyskusja. Każdy miał swoją interpretację, każdy wiedział lepiej, co tak naprawdę chciał powiedzieć aktor. Największe emocje budziło pytanie, jak na te słowa zareagowała Edyta Pazura? Żona aktora, która przez lata była nie tylko jego partnerką, ale również menedżerką i najwierniejszym wsparciem, znalazła się nagle w centrum zainteresowania. Choć początkowo milczała, w końcu zdecydowała się opublikować krótki wpis w mediach społecznościowych. Na jej profilu pojawiło się zdjęcie rodzinne, a pod nim słowa: Miłość to nie tylko wielkie słowa, ale codzienna praca i bycie razem, mimo wszystko. To zdanie można było interpretować na wiele sposobów. Czy był to wyraz solidarności i wsparcia dla męża? A może delikatna aluzja do tego, że prawdziwa miłość wymaga nie deklaracji, lecz czynów? Spekulacje i poszukiwanie tej jednej. Gdy aktor wyznał, że odnalazł miłość swojego życia, natychmiast pojawiły się pytania. Kim jest ta osoba? Dziennikarze ruszyli tropem dawnych związków Pazury. Wrócono do wspomnień o jego pierwszej żonie Żanecie, o burzliwym małżeństwie z Weroniką Marczuk. Niektórzy sugerowali, że może aktor mówił o jednej z dawnych partnerek, do której wciąż czuł sentyment. Inni twierdzili, że wyznanie nie dotyczyło konkretnej osoby, ale raczej samej Edyty, że w ten sposób aktor chciał publicznie podkreślić, że dopiero po latach uświadomił sobie, jak wielką rolę odegrała w jego życiu. Jednak im mniej szczegółów zdradzał sam Pazura, tym większa była fala domysłów. Na falę emocji szybko odpowiedzieli również eksperci. Psychologowie i socjologowie w mediach zaczęli analizować przypadek aktora, wskazując, że takie wyznanie w wieku 64 lat ma szczególną wymowę. To moment, w którym człowiek dokonuje bilansu swojego życia. Może mieć poczucie, że czas ucieka, że trzeba nazwać rzeczy po imieniu i odnaleźć sens w relacjach. Cezary Pazura swoim wyznaniem pokazał, że nigdy nie jest za późno na miłość, mówiła jedna z psycholożek w programie śniadaniowym. Inni wskazywali, że to wyznanie może być również formą publicznej spowiedzi, chęcią uporządkowania spraw sercowych, zanim upływ czasu stanie się zbyt przytłaczający. Co ciekawe, sam Pazura po tej jednej mocnej deklaracji unikał dalszych komentarzy. Gdy pytano go podczas kolejnych wywiadów, odpowiadał krótko: Powiedziałem to, co czułem. Reszta należy tylko do mnie. Ta powściągliwość tylko podsycała ciekawość opinii publicznej. Z jednej strony dawała mu aurę tajemniczości, z drugiej sprawiała, że każde jego milczenie było odbierane jako znak, że kryje coś więcej. Wyznanie Pazury i cała medialna burza, która po nim nastąpiła, pokazują mechanizmy współczesnego show biznesu. Wystarczy jedno zdanie, jeden komentarz, aby rozpalić wyobraźnię milionów ludzi. Dla aktora mogło to być szczere, osobiste wyznanie. Dla mediów początek sensacyjnej historii, którą można rozwijać w nieskończoność. Wyznanie Cezarego Pazury, że dopiero w wieku 64 lat odnalazł prawdziwą miłość swojego życia, nie było tylko medialnym fajerwerkiem. Choć na pierwszy rzut oka mogło wydawać się zwykłym zdaniem wypowiedzianym przy okazji jubileuszu, w rzeczywistości stało się punktem zwrotnym, zarówno w jego życiu prywatnym, jak i zawodowym. To, co dla mediów było pretekstem do plotek, dla samego aktora stało się osobistą spowiedzią, za którą kryły się lata doświadczeń, rozczarowań i walki o własne szczęście. Najwięcej pytań pojawiło się oczywiście wokół relacji z obecną żoną, Edytą. Ich małżeństwo od początku budziło emocje, różnica wieku, sposób, w jaki się poznali, a później wspólne wychowywanie dzieci, które dla wielu obserwatorów były dowodem, że różnice nie mają znaczenia, gdy jest uczucie. Po wyznaniu Cezarego w mediach społecznościowych Edyty zaczęły pojawiać się subtelne sygnały, zdjęcia rodzinne, ciepłe komentarze pod postami męża, a nawet wspólne nagrania na Instagramie. Wszystko to miało dać fanom do zrozumienia, że mimo medialnej burzy ich rodzina trwa. Jednak za kulisami, jak donosili znajomi pary, nie obyło się bez trudnych rozmów. Każde małżeństwo ma swoje kryzysy, a publiczne wyznanie męża, które mogło sugerować, że jego prawdziwa miłość znajduje się gdzie indziej, było ciosem, który trudno zignorować. Jak donosiły tabloidy, Edyta miała powiedzieć znajomym: Czarek czasem mówi więcej niż powinien, ale wiem, że jego słowa były bardziej metaforą niż konkretnym wyznaniem miłość życia, tajemnica czy deklaracja. Wielu próbowało dociec, kogo naprawdę miał na myśli Pazura. Czy była to osoba z przeszłości, do której aktor wciąż czuł sentyment? A może to właśnie Edyta, żona, z którą przeżył kilkanaście lat, matka jego dzieci, opoka w trudnych chwilach. Jedna z najciekawszych interpretacji pojawiła się w prasie psychologicznej. Cezary Pazura mógł mówić nie o konkretnej kobiecie, ale o samym uczuciu.
O miłości jako wartości, której znaczenie w pełni zrozumiał dopiero po latach. To nie tyle wyznanie wobec partnerki, co wobec samego siebie, że dopiero teraz czuje, iż wie, co znaczy kochać i być kochanym. Być może właśnie w tym tkwił sekret jego słów. Zamiast wskazywać osobę, aktor opisał dojrzałe doświadczenie, które trudno uchwycić w ramy prostych medialnych tytułów. Choć mogłoby się wydawać, że prywatne wyznanie nie ma większego wpływu na karierę aktora, w przypadku Cezarego Pazury było inaczej. Jako człowiek od zawsze obecny w przestrzeni publicznej, każde jego słowo rezonowało szerzej, niż można by przypuszczać. Po wyznaniu zaczęto częściej zapraszać go do programów publicystycznych i rozrywkowych. Widzowie chcieli zobaczyć nowego Pazurę, człowieka, który przestał być tylko komikiem, a stał się także symbolem dojrzałego mężczyzny szukającego sensu w życiu. Zresztą sam aktor zaczął wykorzystywać ten wizerunek. W wywiadach częściej mówił o przemijaniu, o wartości rodziny, o tym, że największym sukcesem nie są nagrody filmowe, lecz chwile spędzone z bliskimi. Przez lata goniłem za karierą, za sukcesami. Dziś wiem, że najważniejsze jest, by mieć obok kogoś, z kim chcę się dzielić każdy dzień. To jest dla mnie prawdziwa miłość, mówił w jednym z programów telewizyjnych. Wyznanie Pazury miało również szerszy oddźwięk społeczny. Dla wielu ludzi w jego wieku, którzy czuli, że najlepsze lata mają już za sobą, było inspiracją. Pokazało, że nawet po 60 można mówić o uczuciach z pasją i szczerością. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się wpisy osób, które dziękowały aktorowi za odwagę. Mam 58 lat i zawsze myślałam, że na miłość jest już za późno. Dzięki słowom Pazury uwierzyłam, że wciąż mam prawo szukać szczęścia. To piękne, że ktoś znany przypomina, że uczucia nie mają metryki. W ten sposób aktor nieświadomie stał się ambasadorem miłości w dojrzałym wieku. Człowiekiem, który przełamał tabu i udowodnił, że emocje są ponadczasowe. Choć sam Pazura zachowywał dyskrecję, znajomi z branży podkreślali, że od dłuższego czasu stał się bardziej refleksyjny, spokojniejszy, jakby pogodzony ze sobą. Jeden z reżyserów, z którym pracował, powiedział w rozmowie z prasą: Czarek zawsze był wulkanem energii, ale dziś jest inny. Nadal żartuje, nadal bawi, ale w jego słowach jest więcej głębi. Wygląda na człowieka, który naprawdę znalazł coś, czego szukał całe życie.
Inna koleżanka z planu zdradziła, że podczas rozmów prywatnych Pazura często powtarzał: najważniejsze to wiedzieć, dla kogo się żyje, bo cała reszta, pieniądze, kariera, sława, to tylko dodatek. Historia Cezarego Pazury pokazuje, że życie to nieustanna droga, pełna zakrętów, zwrotów akcji i niespodzianek. Jego wyznanie o miłości życia nie tylko wstrząsnęło opinią publiczną, ale również stało się impulsem do refleksji, zarówno dla niego samego, jak i dla tysięcy ludzi, którzy śledzą jego losy. Czy mówił o Edycie, czy o kimś innym, tego być może nigdy się nie dowiemy. A może właśnie o to chodziło, by pozostawić nutę tajemnicy, by każdy mógł zinterpretować jego słowa na swój sposób. Jedno jest pewne, w wieku 64 lat Cezary Pazura nie tylko przyznał się do prawdy o miłości, ale także przypomniał wszystkim, że nigdy nie jest za późno, by kochać i być kochanym. Historia Cezarego Pazury, którą właśnie prześledziliśmy w trzech obszernych rozdziałach, to coś więcej niż kolejna opowieść o znanej postaci ze świata show biznesu. To świadectwo człowieka, który po wielu latach życia w blasku reflektorów, sukcesach i porażkach, małżeństwach i rozwodach, radościach i smutkach, odważył się powiedzieć coś niezwykle prostego, a zarazem głęboko ludzkiego, że dopiero teraz, w wieku 64 lat, zrozumiał, czym jest prawdziwa miłość. To zdanie, które na pozór może brzmieć jak banał, w rzeczywistości kryje ogromne doświadczenie i bagaż przeżyć. Pazura przez dekady był dla Polaków ikoną rozrywki, twarzą komedii, aktorem, który potrafił rozśmieszyć całe pokolenia. Jednak jego życie prywatne, jak każdego człowieka, było pełne zakrętów, poszukiwań i chwil, w których trudno było odnaleźć prawdziwe spełnienie. Jego słowa nie były więc tylko pustą deklaracją. Stały się manifestem dojrzałego mężczyzny, który po latach zrozumiał, że największym sukcesem nie są nagrody filmowe, pełne sale kinowe czy owacje publiczności, lecz poczucie bliskości i bezpieczeństwa obok tej jednej osoby, którą naprawdę się kocha. Historia Cezarego Pazury to przypomnienie, że nigdy nie jest za późno na miłość. Niezależnie od wieku, od doświadczeń, od tego, ile razy los wystawiał nas na próbę, zawsze istnieje szansa, by odnaleźć kogoś, kto nada sens naszemu życiu. To ważny przekaz dla wszystkich, którzy czują, że ich czas już minął.
Pazura swoim wyznaniem pokazał, że serce nie zna metryki. Można mieć za sobą burzliwą młodość, można popełnić błędy, można przeżyć rozwody i rozstania, a mimo to wciąż można odnaleźć miłość życia. To również lekcja odwagi. Trzeba mieć ogromną siłę, aby stanąć przed milionami fanów i otwarcie przyznać się do tak intymnych uczuć. Zwłaszcza gdy całe życie było się ocenianym, krytykowanym i komentowanym przez media. Czy naprawdę dowiemy się kiedykolwiek, kogo miał na myśli Pazura? Być może nie. I może właśnie w tym tkwi siła jego wyznania. Zostawił po sobie pytanie, które każdy może interpretować na swój sposób. Dla jednych to deklaracja miłości wobec żony, dla innych wspomnienie o dawnej partnerce, a dla jeszcze innych symboliczne wyznanie wobec samego życia i uczucia jako wartości uniwersalnej. Być może nigdy nie poznamy odpowiedzi, ale nie to jest najważniejsze. Liczy się to, że jego słowa trafiły do tysięcy ludzi, poruszyły serca i sprawiły, że wielu z nas zadało sobie pytanie, czy ja też wiem, czym jest prawdziwa miłość? Dla Cezarego Pazury to wyznanie mogło być początkiem nowego etapu, nie tylko w życiu osobistym, ale i zawodowym. Dla nas, obserwatorów, stało się okazją do refleksji o miłości, o przemijaniu, o tym, co w życiu naprawdę istotne. Świat show biznesu często karmi nas historiami szybkich romansów, krótkotrwałych emocji i dramatycznych rozstań. Tymczasem Pazura przypomniał, że prawdziwe uczucie to coś głębszego, coś, co dojrzewa z czasem, co potrafi czekać, aż wreszcie nadejdzie właściwy moment. Jeśli ta historia poruszyła również twoje serce, jeśli uważasz, że warto rozmawiać o uczuciach, o prawdzie i o tym, co naprawdę nadaje sens życiu, zostań z nami na dłużej. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o znanych osobach, ich sekretach, radościach i dramatach. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Zostaw komentarz pod filmem i podziel się swoją opinią. Co dla ciebie oznacza miłość życia? Czy wierzysz, że można odnaleźć ją nawet w wieku 60+, tak jak Cezary Pazura? Polub ten materiał i udostępnij go znajomym. Być może ktoś z twojego otoczenia potrzebuje dziś usłyszeć, że nigdy nie jest za późno na miłość. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć kolejne materiały pełne emocji, refleksji i historii, które zostają w pamięci na długo. Bo każdy z nas, niezależnie od wieku, zasługuje na to, by odnaleźć swoją prawdziwą miłość. A czasem wystarczy jedno wyznanie, by przypomnieć światu, że właśnie w tym tkwi największy sens życia.
Dziękujemy, że byłeś z nami do końca tej opowieści o Cezarym Pazurze. To nie tylko historia znanego aktora, ale również przypowieść o nas wszystkich, o naszych nadziejach, marzeniach i poszukiwaniu tego jedynego uczucia, które sprawia, że każdy dzień ma sens. Zostań częścią naszej społeczności. Subskrybuj, komentuj, bądź z nami, bo przed nami jeszcze wiele historii, które, podobnie jak ta, potrafią wzruszyć, zainspirować i zmienić sposób, w jaki patrzymy na życie.